To na to nie pomyślałem o tym, bo tylko jeździłem, nie jeździłem, no. Ale masz rację.
Lawinowo-skiturowy.
A, heja.
Heja.
Wir sind hier.
Ja.
Ja, ja.
Stubai Gletscher.
Mamy dzisiaj piękne warunki.
Świetnie jest, słuchajcie. Kolejny dzień rozpoczynamy w świetnych nastrojach, z świetną formą, no i w świetnym towarzystwie.
Tak, pokazujemy, jak nie należy robić.
Jak nie należy robić. Uwaga na wyciąg.
Dobra.
Dobra, Jędrek mama da. Dobra, ja biorę jadę na zjazd.
Heja. Dzisiaj będziemy się zajmować badaniem struktur śnieżnych. Będziemy szukać warstwy, która nazywa się jak?
Bosko! Bosko, mój drogi.
Ciężka praca, ciężka harówa na kursie lawinowo-skiturowym. Rozgrzewkę zaczynamy od łopaty i zakończymy pewnie też na łopacie.
Poprosiłbym, żebyście podeszli wszyscy bliżej przy mnie.
Dwa metry, nie?
No, jest dwa, bo trochę mi ten palec zatrzymuje.
Czekamy na jakąś poziomą warstwę, tak?
Tak, tak.
Czujesz opór po prostu. Czuję, tak?
Warunki śniegowe. Po fachowemu lawiny nie będzie.
Się wiąże albo się nie wiąże.
Aha.
Wiesz, i e, bo to wszystko, e, to wszystko wymaga czasu, a przede wszystkim dostarczenia energii cieplnej. Teraz podskocz raz.
Już wczoraj
Pod, podskocz cztery razy.
To, co ci wczoraj
Czyli jaki mamy wniosek?
Stabilnie.
Twarda, stabilna. Po cztery razy.
To by musiało dwóch tam być.
Czyli co? Super stabilna.
Jeszcze raz to polecimy, mówię ci, chodź.
O,
Prawie, prawie.
Dawać!
Dobrze jest.
Łatwiej nam będzie zakopać też, dawaj.
O! Jeszcze raz!
O!
Dobra, a teraz popatrzcie, jak już, po, po czym to pojechało.
Mamy dzisiaj akcję ratunkową. Jeden gość został przysypany przez lawinę. Ja poinformowałem służby. Tutaj mamy kierownika, mamy kopaczy. Już określiliśmy według detektora, gdzie gość leży i szukamy. Akcja na razie można uznać, że sukces, ale gość jeszcze jest nieprzytomny. Ale helikopter już leci, także jeszcze chwila i myślę, że będzie wszystko grało. Ratownicy wylądowali, akcja jest yy, w sumie suk- sukcesem, ale jeszcze gość jest nieprzytomny, musimy reanimować, czekać na pomoc. Za chwilę będzie.
Ożyj nam!
Dobra,
Ożyj nam! Jest! Przywrócona akcja!
Halo, co się stało?
Oddycha!
Halo, co się stało? Pamiętasz, co się stało? Ilu was było? Pamiętasz, ilu was było? Pięciu. Jak pięciu? Widzieliśmy dwóch.
Widzieliśmy.
Że na przykład już lider może powiedzieć sobie tak, jak się kokosicie, wyciągacie tam jeszcze jakieś ciastka, czy tam foki, już se sprawdźcie, mówi do swojej grupy, weź, że sprawdźcie, ile macie procent baterii, albo pytanie, czy ktoś ma mniej jak sześćdziesiąt procent. Wtedy lider fizycznie widzi, że wyciągnęli go, że fizycznie wszyscy mają i fizycznie wie, że ta ilość baterii jest więcej jak sześćdziesiąt procent. Takim jednym pytaniem, tak? I wtedy już macie jedno odhaczone, tak, prawda? Swój wasz base camping, ten gdzie się pakujecie i lider se tu, tu se staje i pojedynczo przechodzicie raz, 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 raz. Przełączacie tutaj w tym miejscu na send sobie na przykład. Znaczy na przykład musicie przełączyć i staje na przykład tu osoba, tak żeby w linii wycieczki, a tu idzie.
Na zakończenie dnia dzisiaj dostaliśmy jeszcze takie zadania, że musieliśmy z tego miejsca na dole odnaleźć trzy osoby zaginione.
Zaczekał, dobra? Zaczekaj, bo trzech ludzi to jest za dużo.
Tylko jedno mocne szarpnięcie. Bardzo ważna rzecz. W zeszłym roku było kilka filmików na necie, że goście nie odpalili dlatego, że mieli pętlę na kijku i w momencie, kiedy zaczęła ich wciągać lawina, nie byli w stanie wyciągnąć ręki z kijkiem, z kółeczkiem, który gdzieś ich zaczęło mielić.